Z pomocą dorosłego naucz się robić ten pyszny deser. Dzisiaj będziemy przyrządzać ciasteczka wymyślone przez amerykańskiego kucharza, który dodawał kawałki czekolady do swoich zwykłych kruchych ciasteczek. Poznajmy składniki na ciasteczka z czekoladą. Masło, przesiana biała mąka, jajka, kawałki ciemnej czekolady, cukier puder, cukier drobnoziarnisty, ekstrakt waniliowy, sól gruboziarnista. Mamy tutaj masło wymieszane z cukrem za pomocą ubijaczki. Dodajemy sól gruboziarnistą i ekstrakt waniliowy. Dodajemy również jajka i przez pięć minut mieszamy wszystko za pomocą ubijaczki. Dodajemy mąkę oraz sodę oczyszczoną i mieszamy wszystko razem. Już gotowe! A nie, jeszcze główny składnik. Dodajemy kawałki czekolady. Formujemy małe kuleczki i umieszczamy je na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Pamiętaj, aby zachować między nimi odstęp. Pieczemy je w piekarniku przez około piętnaście minut w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni. Oto nasze chrupiące, aromatyczne ciasteczka. Możemy używać różnych rodzajów czekolady lub zastąpić ją owocami, takimi jak jagody lub kolorową cukrową posypką.
Smacznego!
Enjoy!